Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do, mam nadzieję, szybkiej recenzji Motorola Edge 50 Ultra. Jeżeli chodzi o wykonanie, moim zdaniem jest to właśnie taki pozytywny aspekt tego smartfona. Na froncie mamy zakrzywione szkło, z tyłu w mojej wersji mamy zastosowaną fakturę drewna. Ciężko stwierdzić, czy jest to prawdziwe drewno, czy jest to imitacja, jednakże prezentuje się to naprawdę fenomenalnie. Motorola była uznana z tego, że w jeszcze starszych smartfonach, chyba Moto X Style, właśnie posiadała te plecki wykonane z drewna. Tutaj również mamy do czynienia z tego typu fakturą. Z tyłu mamy trzy aparaty, z czego jeden aparat jest to optyczne przybliżenie peryskopowe, dzięki czemu te zdjęcia są naprawdę dosyć dobre. Jeżeli chodzi o obudowę, no to mamy złącze USB typu C. Warto wspomnieć, że w zestawie znajduje się ładowarka o mocy 125 W, tak samo jak miało to miejsce w wersji Pro. Ten smartfon ładujemy około 20 minut do pełna. Mamy również taki zwykły plastikowy case, aby zabezpieczyć sobie na początek smartfon. Mamy złącze na kartę nano SIM, mamy głośniki stereo sygnowane logiem Dolby Atmos, one są naprawdę dobre. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, no to tak jak w całej linii Edge 50 jest on tutaj na bardzo dobrym poziomie. Mamy tutaj POLEDa, który ma 6,7 cala. Jego rozdzielczość jest to 2712 a 1220 pikseli, a zagęszczenie to 444 punkty na cal. Producent chwali się tutaj maksymalną jasnością na poziomie 2500 nitów, to jest naprawdę jasny wyświetlacz. Dodatkowo mamy pokrycie DCI-P3 na poziomie 100%. No i co jest jeszcze ważne, no to screen to body ratio wynosi 93,5% oraz jedna z najważniejszych cech tego wyświetlacza jest to obsługa częstotliwości odświeżania na poziomie 144 Hz. Generalnie parametrami ten OLED jest podobny do Edge 50 Pro, jak i Edge 50 Fusion, z tym, że w tym modelu Ultra ta jasność wynosi właśnie do 2500 nitów. Jeżeli chodzi o sam wyświetlacz, no to już chwaliłem go w wersji Fusion, w wersji Pro, no i tutaj muszę go również pochwalić, jest to najlepszy z całej stawki, dość podobny, ale ma bardzo wysoką jasność, no i generalnie prezentuje się to fenomenalnie i myślę, że każdy będzie zadowolony z wyświetlacza. A jeżeli chodzi o szkło, które przykrywa wyświetlacz, jest to Gorilla Glass wersji Victus. Jeżeli chodzi o specyfikację, no to mamy tutaj prawie najnowszy i najbardziej flagowy procesor od Qualcomm, ponieważ jest to Snapdragon 8S generacji trzeciej. Jest to jednostka ośmiordzeniowa wykonana w 4 nanometrach. Układ graficzny Adreno 735, no i są dostępne wersje 12 lub 16 GB pamięci RAM. No i ja potestuję tą lepszą, która ma 16 GB pamięci RAM oraz 1 TB pamięci dla użytkownika, co jest, myślę, fenomenem i jakby zapchać 1 TB pamięci, to musimy naprawdę intensywnie korzystać z tego smartfona, nagrywać bardzo dużo filmów i tak dalej, ale myślę, że ta pojemność spokojnie będzie wystarczająca dla każdego z użytkowników. Jeżeli chodzi o wydajność, no to moim zdaniem smartfon działa iście flagowo i tutaj jest to Smartfon, który można, myślę, porównywać praktycznie z najważniejszymi flagowcami z tego roku. Może nie będzie on najwydajniejszy, przez to, że ten procesor nie jest to taki turbo najnowszy i turbo najlepszy procesor, jeżeli chodzi o Qualcomma, ale w każdym razie myślę, że będziecie z tego bardzo zadowoleni. No i biorąc pod uwagę aspekt cenowy, ten smartfon jest również tańszy od konkurencji flagowej, tak więc też myślę, że można to wybaczyć, a ten procesor spokojnie wystarczy dla wszystkich użytkowników. No i myślę, że też przez dłuższy okres czasu tutaj nie będziemy zauważać jego spadku wydajności. No i ta jednostka pozwoli na płynne działanie nawet przez okres kilku lat. Całość napędza oczywiście Androida 14, no i na dzień nagrywania materiału jeszcze nie pojawił się Android 15 w wersji oficjalnej, ale raczej na 100% ten smartfon otrzyma tą aktualizację, ponieważ jest to flagowy model z linii Edge 50. Jeżeli chodzi o nakładkę, jak już wspominałem w przypadku innych Motorola, mam tutaj delikatną modyfikację względem czystego Androida, mam dedykowany folder od Motorola, no i generalnie, jak już mówiłem wcześniej, ta nakładka działa bardzo dobrze, bardzo sprawnie. Ekran 144 Hz dodatkowo potęguje wrażenia z użytkowania i z płynności tego smartfona. No i w zasadzie ta nakładka wygląda dość dobrze, jest świeża. Mamy kilka takich ciekawych, dedykowanych rozwiązań od Motorola. Po więcej zapraszam do tamtych filmów, tam wypowiadałem się troszeczkę bardziej szczegółowo na temat tej nakładki. Jeżeli chodzi o aparaty, no cóż ja mogę powiedzieć, moim zdaniem jest tu naprawdę zachowany bardzo wysoki poziom. Z tyłu mamy trzy obiektywy, z czego są to naprawdę dobre jednostki. Główny obiektyw jest to 50 megapikseli. Mam tutaj optyczną stabilizację obrazu, laserowy autofokus, dodatkowo światło jest to f1.6. No i mamy możliwość stukrotnego przybliżenia. Natomiast mamy do tego jeszcze teleobiektyw, o którym powiem za momencik. No i tutaj warto zaznaczyć, że smartfon nagrywa filmy w 4K, tutaj zabrakło jakby 8K, no co większość jakby producentów we flagowych urządzeniach oferuje. No ale myślę, że to nie jest jakiś problem, mało kto raczej będzie nagrywał filmy w takiej rozdzielczości, nawet przy użyciu flagowych smartfonów. Jeżeli chodzi o drugi aparat, mamy tutaj ultra szeroki kąt, który ma również 50 megapikseli. Kąt widzenia jest to 122 stopnie, tak więc jest to delikatnie szerszy kąt niż w przypadku Edge 50 Pro. Mamy tutaj również obsługę laserowego autofokusu, a światło obiektywu jest to f2.0. Jest to dosyć jasny obiektyw i nawet w ciemniejszych warunkach radzi sobie dosyć dobrze. No i ostatni teleobiektyw, który ma 64 megapiksele. Mamy tutaj możliwość stukrotnego przybliżenia. Zoom bezstratny jest to trzykrotność, jednakże możemy również sześciokrotnie przybliżyć. Jeżeli chodzi o odpowiednik tej ogniskowej, jest to 75 mm. Optyczna stabilizacja obrazu również się znalazła, a światło jest to f2.4. Jak możecie teraz to zauważyć na przebitkach, jest to obiektyw typowo peryskopowy, tak więc to zbliżenie jest naprawdę na dobrym poziomie. Ja wykonywałem zdjęcia i tutaj będziecie mogli je zauważyć. No i muszę Wam powiedzieć, że zdjęcia są naprawdę mega dobrej jakości. Porównuję to oczywiście do smartfonów, których ja używałem, ale czuć również progres między Motorola Edge 50 Pro a Edge 50 Ultra. No widać, że te aparaty są na jeszcze wyższym poziomie.
Szczególnie optyczne przybliżenie, tutaj używałem trzykrotnego, jak i sześciokrotnego i to sześciokrotne jest naprawdę w bardzo dobrej jakości, powiedziałbym, że jest ono bezstratne. Mamy genialne kolory, mamy bardzo dobrą szczegółowość, dynamikę, zakres tonalny, no wszystko jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie i tutaj ten aparat muszę pochwalić. No i też nie mogę przyczepić się do rozmycia tła, w sensie do efektu bokeh. Bezpośrednio z matrycy wygląda on naprawdę dobrze i tutaj nawet przy tym optycznym przybliżeniu, jak możecie zauważyć na tych fotkach, wygląda to nadzwyczaj dobrze i myślę, że aparat jest naprawdę mocny argument za wyborem akurat tego smartfona. Można być z niego bardzo zadowolonym i prezentuje on naprawdę bardzo wysoki poziom. Natomiast jeżeli chodzi o aparat przedni, podobnie jak w Motorola Edge 50 Pro, ma on 50 megapikseli. Jeżeli chodzi o jego światło, jest f1.9. Jak dobrze wiecie, ja nie używam tych aparatów do selfie zbyt często, ale do wideo rozmów czy też do zrobienia okazyjnego zdjęcia selfie spokojnie taki będzie w porządku. Jeżeli chodzi o kwestię baterii, podobnie jak w modelu Edge 50 Pro, tutaj ona ma również 4500 mAh, ładowana jest ze złącza USB typu C i co myślę jest warte zaznaczenia, w pudełku również znaleźliśmy turbo szybką ładowarkę, która ma moc 125 W, co pozwala nam na naładowanie tego smartfona od 1 do 100% w okolice 20 minut. Ja już testowałem to w przypadku Edge 50 Pro, właśnie tam to pokazywałem. Około 20 minut i mamy smartfon naładowany do 100%. Nawet ten czas pracy, który jest taki średni, można powiedzieć, że lekko przeciętny, ale powiedziałbym, że taki właśnie średni, około 4-4,5 godziny SOT, to jest raczej wszystko, co uzyskiwałem na tym smartfonie. To i tak przy użyciu tak szybkiej ładowarki raczej no nie będzie to duży problem, bo wystarczy, abyśmy na chwilę podłączyli ten smartfon i możemy dalej z niego korzystać przez naprawdę dłuższy okres czasu. Warto tutaj zaznaczyć, że mamy ładowanie indukcyjne z mocą maksymalnie do 50 W, tak więc też indukcyjnie uzupełnimy bardzo szybko energię. Natomiast jeszcze zaznaczam, że w przypadku ładowania tą ładowarką 125 W głównie nagrzewa się ładowarka, ona jest wtedy dość mocno ciepła. Smartfon jest wyczuwalnie ciepły, ale ładowarka jakby grzeje się mocniej. Natomiast warto również zaznaczyć, że mamy ładowanie indukcyjne zwrotne do ładowania na przykład słuchawek czy też smartwatchy. No i to ładowanie indukcyjne zwrotne ma moc 10 W. Jeżeli chodzi o dodatki, no to warto tutaj wspomnieć, że mamy na pokładzie głośniki stereo sygnowane logiem Dolby Atmos. Są one naprawdę dobre. Tutaj ta separacja stereo jest taka równa, tak więc zarówno ten głośnik górny, jak i dolny. Co ciekawe, górny jest ulokowany na górnej krawędzi. No mamy tutaj takie pełne odczucie stereo, nie ma tej takiej separacji 20 na 80, tylko czuć raczej 50 na 50 i te głośniki grają równomiernie. Dodatkowo mamy tutaj właśnie to indukcyjne ładowanie, obsługę trybu Dual Standby, również mamy obsługę eSIM. No i to są wszystko rzeczy, które myślę, że są warte podkreślenia. Dodatkowo obsługę sieci 5G. No i na pokładzie jest czytnik linii papilarnych zatopiony w wyświetlaczu, który działa naprawdę szybko. No i po zeskanowaniu odcisku tak naprawdę dostajemy się błyskawicznie do telefonu.
Jedynie tutaj, gdy mamy wilgotne lub gdzieś tam lekko zabrudzone te ręce, ten odcisk nie jest tak szybki, ale ten czytnik linii papilarnych jest to jeden z lepszych, jakie w ogóle testowałem w smartfonie. No i myślę, że to jest naprawdę dobry element tego telefonu. Tutaj również warto zaznaczyć, że w zestawie nie zabrakło dedykowanego etui do tego modelu. Jest ono wykonane z plastiku, może nie z najlepszych materiałów, ale na start zabezpieczy nam smartfon. Przechodząc do podsumowania, aktualna cena wersji 16 GB pamięci RAM i 1 TB dysku na dzień nagrywania materiału, jest to druga połowa sierpnia, wynosi około 4400 zł. W różnych sklepach ta cena będzie się gdzieś tam delikatnie różnić. W każdym bądź razie uważam, że w tej cenie jest to naprawdę smartfon godny polecenia. Powiedziałbym, że iście flagowy, może gdzieś tam delikatnie ustępuje tym najbardziej flagowym propozycjom na przykład od Samsunga, ale w każdym bądź razie tutaj Motorola pokazuje, że umie zrobić naprawdę genialny smartfon, który jak na flagowca jest dość rozsądnie jednak wyceniony, ponieważ no, te ultraflagowce no, są jeszcze droższe. Oczywiście jest tu kilka takich braków, ale myślę, że raczej większość użytkowników przymknie na to oko. Mam tutaj genialnie wykonany smartfon, mi ta faktura drewna się osobiście bardzo podoba. Bardzo dobre podzespoły, bardzo dobre głośniki, fenomenalny wyświetlacz POLED, który ma 144 Hz odświeżania, również nie zabrakło ładowania indukcyjnego, wodoodporności. No w zasadzie mamy tutaj wszystko, ewentualnie ta bateria mogła być trochę lepsza, ale mamy 125W ładowarkę w zestawie. No i w zasadzie ja ten smartfon mogę oceniać w samych superlatywach. Również aparat, gdzie w przypadku Edge 50 Pro troszeczkę na niego narzekałem. Tutaj w przypadku modelu Ultra myślę, że jest naprawdę bardzo dobrze i tutaj no nie mogę się do niego przyczepić. Peryskopowy zoom. Ogólnie no, w mojej opinii całokształt tego smartfona wypada naprawdę dobrze i ja mogę go z czystym sercem polecić, nawet w tej cenie, która obecnie wynosi te 4400 zł. Oczywiście możemy kupić tą wersję trochę tańszą, no ale myślę, że już lepiej dołożyć do tego 1 terabajta pamięci RAM. Tutaj również warto zaznaczyć, że jeżeli chodzi o tę aktualizację, na pewno najnowsza wersja systemu się pojawi. Co będzie dalej, tego niestety nie wiem. No i tutaj ewentualnie to może być temat do zastanowienia, ponieważ wiemy, że w przypadku smartfonów od Motorola w przyszłości, jeżeli chodzi o te nowe wersje Androida, bywało różnie, ale w każdym razie poza może tym aspektem telefon jest genialny, no i tutaj ja mogę go ze swojej strony naprawdę polecić. W tym filmie byłoby to wszystko, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, a jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.